Czy wiesz, że istnieją płyny, które są droższe od ludzkiej krwi? I to nie w metaforycznym sensie. Ludzka krew, choć oddawana za darmo, po przetworzeniu kosztuje około czterysta dolarów za litr. Ale to dopiero początek. Czarny atrament do drukarek potrafi kosztować nawet siedemset dwadzieścia dolarów za litr. Nie chodzi o skład, ale o strategię producentów, którzy zarabiają na uzupełnianiu wkładów. Jeszcze droższa jest rtęć, wykorzystywana dawniej w medycynie i technologii. Kosztuje około dziewięćset dolarów za litr, głównie ze względu na toksyczność i trudności w pozyskiwaniu. Farmaceutyczna insulina osiąga od kilku do nawet dwudziestu sześciu tysięcy dolarów za litr. Produkcja wymaga zaawansowanej biotechnologii i ścisłej kontroli jakości. A teraz rekordzista, krew kraba limułusa, ma jaskrawo niebieski kolor i kosztuje ponad piętnaście tysięcy dolarów za litr. Używa się jej w testach bezpieczeństwa leków, bo wykrywa najmniejsze ilości toksyn. Ale absolutnym królem cen jest jad skorpiona. Litr tego płynu może kosztować nawet trzynaście milionów dolarów. Zawiera białka badane pod kątem leczenia raka, epilepsji i chorób autoimmunologicznych.